Ciekawe, co pani Rysio... O, pani Rysiowa walka wręcz 17, mistrz nad mistrzami. Hej, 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 z tej strony Łosiu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku przygód naszych kolonistów w grze RimWorld. Jak widzicie, no, kontynuujemy w miejscu, w którym żeśmy ostatnio zakończyli naszą rozgrywkę. Plan jest dokładnie taki, jak powiedziałem w ostatnim materiale, czyli będziemy w tym odcinku starali się zbudować stoły, które umożliwią nam produkowanie jedzenia. Dokładnie tak, jak to się mówi, człowiek nie wielbłąd, pić musi, jeść też musi, no i właśnie tymi tematami się dzisiaj zajmiemy. Oczywiście najpierw będziemy do końca budować naszą tutaj siedzibę. Angie tutaj dzielnie już buduje ostatnie łóżko, skończyła budować ostatni pokój, jeszcze tylko brakuje, widzę, podłóg pod drzwiami. Takie małe omijaki już zrobiłem, ale wszystko jest już ładnie naprawione. Okej, wszyscy poszli dziarsko rąbać drewno, muskuły lecą, rocket fuel zalewają. No właśnie. Mamy drewno, czyli przyda się... Gdzie tutaj mamy produkcja? Piec kuchenny. Prosty piecyk do gotowania posiłków. Wymaga rozpalenia za pomocą drewna. Kuchenka elektryczna. Najpierw zrobimy sobie piec kuchenny. Dokładnie. Będzie drewienko. Czy trochę tak dziwnie to pobudowałem. W sumie mało miejsca tutaj jest na ważne rzeczy. No ale dobra, piec kuchenny niech będzie. A, okej. Piec kuchenny will have work speed penalty na zewnątrz. Przecież on nie jest na zewnątrz. Chyba że coś tutaj pomieszałem. Może on musi być na zewnątrz. Nie, jest na zewnątrz. A, wiem. Trzeba zbudować drzwi. Słuchajcie, czas na drzwi. Ok, struktury, czyli wszędzie tutaj wstawimy drzwi i podejrzewam, że wtedy ten nasz piec kuchenny będzie już traktowany, jakby był w domu. Takie mam nadzieję w każdym razie. Oznacz obszar domu. Jest oznaczony obszar domu, więc to nie jest tego kwestia, czyli tylko tych nieszczęsnych drzwi. No dobra, no niech będzie. Już trudno, sobie zbudujemy wszystko. Mamy psa. Psa wam nie przedstawiłem w ostatnim odcinku, bo skoro przedstawiłem wszystkich kolonistów, to jeszcze przedstawię wam White'a, naszego białaska, czyli Yorkshire Terriera z puszczy w wieku lat 9. Trzeba go będzie utuczyć. Potem to zobaczymy, co z nim zrobimy. Ok, teraz skoro już żeśmy wybudowali wybudowali te wszystkie drzwi, to podejrzewam, że piec kuchenny nam się uda zrobić. Gdzie był ten piec kuchenny? Tu jest piec kuchenny. Czy teraz działa? Tak, wszystko już działa w jak najlepszym porządku. Oprócz tego gdzieś tu był stół. O, stół rzeźniczy. To go sobie tutaj ustawimy. Niech będzie stół rzeźniczy. Piecyk kuchenny. W piecu będziemy palić drewnem. Jeszcze nie mamy prądu póki co, no to trudno. Trzeba będzie wszystko na bieżąco rozparcelowywać, łącznie z... A, właśnie. Skoro nie mamy lodówki, ja zapomniałem o przechowywaniu zwłok zwierzęcych. Się tutaj przyda, żeby tą wiewiórę przynieść do nas i ją tutaj zaraz wypatroszymy, wyfiframy ją. W sumie też przydałoby się tutaj poustawiać drzwi, żeby to też nie było jak na zewnątrz, bo być może będą te materiały nam szybciej niszczały. No to zaraz jeszcze wykażę tutaj wyciąć wszystkie rośliny. Być może położyć drewnianą, no chyba tak, chyba już położymy tutaj drewnianą podłogę, no co zrobić. Mamy 321 drewna. O, to szybciutko trzeba będzie narąbać więcej. Przyspieszę, niech szybko śpią. Okej, wszystko jest już zrobione. Jeszcze, o, tutaj też ten zagajniczek skosimy. Siliłbyśmy się na jakiś żarcik polityczny, że teraz drzewka można wycinać. Okej, deszcz zaczął padać. To dobrze, wiewiórka jest już tutaj nieżywa, no ale nie damy jej zmoknąć. Okej, skoro są już zbudowane zlecenia, poćwiartuj stworzenie, rób, powtarzaj bez przerwy, żeby po prostu wszystko już się udało nam zrobić. Gotuj proste danie, rób do uzyskania X. Każę robić do uzyskania... Aha, to będzie jeszcze raz. Że na stanie będziemy mieli 20 jedzonek i cały czas tutaj ten nasz kucharz będzie to robił. A kto jest naszym kucharzem? Przypomnijcie mi. Angie, która jest inżynierem. No dobra. Angie będzie sobie gotować, ale pod warunkiem, że będzie miała już wszystko inne zrobione, bo kucharzenie w tym momencie nie jest aż tak ważne jak budowanie. Bo najważniejsza jest rozbudowa. Nasi koloniści... O, niedaleko się rozbił kawałek statku kosmicznego. Tutaj, znaczy no niedaleko, kawał drogi. Gdzie to jest? Południe od nas. Angie już tutaj ładnie gotuje maliny. Może byś, kurde, wiewióra tam upatroszyła. Też by było dobre.
Praca. Rolnik też. Kurczę, tyle zadań jej dałem. Nie, dobra, rolnika też jako w drugiej kolejności każemy jej robić, no. Też nie jest aż tak ważne. Ci tutaj zaczęli już oczyszczać ten teren. No dobra, to chyba plan na... Czas na plan i na zbudowanie w końcu jakiegoś źródła elektryczności. Tutaj dosyć... No, czy teraz deszcz pada, więc nie wiem, czy efektowne będą panele słoneczne. Z drugiej strony mógłbym zbudować właśnie turbinę wiatrową, tak tutaj, o. Akurat by idealnie pasowała. Dobra, zbudujemy. Na pewno? Jeszcze się muszę upewnić. O, wędrowiec dołącza, słuchajcie. Ja tutaj się zacząłem zastanawiać, a my mamy na pokładzie Lewina. Kim jesteś, Lewinie? Mężczyzna, mieszkaniec Puszcza, wiek 82. O kurde. Nie wiem, co mam wam odpowiedzieć na to. Ekstremalna choroba Alzheimera, zaćma, blizna po ugryzieniu i ból pleców. Ten facet w zasadzie nic nie umie. Jest lekarzem, ale <laughs> chyba zapomina, jakie leki trzeba komu podać. No, jest dobry w tematach społecznych, czyli ma gadane. Szkoda, że nie wie, o czym mówi. Gotowanie na jedynkę, badania ósemkę. No, mamy darmowego tragarza. Niestety w RimWorld, kurczę, postacie, które są tak utyrane, mogą się nadawać co najwyżej na mięso armatnie, albo po prostu na tanią siłę roboczą. Jest chemikiem, jest leniwym masochistą. Czyli daj mi klapsa, byłem taki niegrzeczny. No, ale kamizelka kuloodporna, brzytwa, trochę kasy. No, nie specjalnie sobie obiecuję, że ta postać się nam przyda, no ale cóż, jak to się mówi, darowanemu koniowi, już znacie resztę tego powiedzenia. Zbudujemy sobie jedną turbinkę wiatrową. Dobra, ustawię sobie wolniejszą prędkość. Beton, brzydki. Nie, dobra, to betonowe płytki sobie też ogarniemy. Ok, mamy płytki. I tutaj zrobimy sobie taką przybudówkę na bateryjki. Tutaj nie mogę budować.
Czy to mi trochę psuje klimat, bo tutaj to wstawię tylko jedną baterię. Albo zrobimy to inaczej. Dobrze, zrobimy to tak. I tu ustawimy dwie baterie i powinno być dobrze. Baterie muszą być pod dachem. Oprócz tego drut, energia, przewód elektryczny. No i mamy pomieszczenie z bateriami. Nie wiem, czy dobrze je ustawiłem. Jak jedna wybuchnie, to pewnie druga zaraz eksploduje. No ale co zrobić? Póki co nie mam za bardzo miejsca, jak mógłbym. A, mógłbym, ale jestem, kurczę, drewnem. To sobie zostawimy to pomieszczenie. Będzie schowek na niegrzecznych. Jeśli ktoś będzie niegrzeczny, to trafi właśnie do takiego schowka. Tutaj, o, zrobimy. Przecież no można tak to zrobić. O, i tutaj bateryjki wstawić. O, pięknie. Jedna i druga. No i teraz to ma ręce i nogi ten pomysł. Okej. I już sobie tutaj to będzie, ten wiatraczek będzie robił prąd. Potem sobie jeszcze dostawimy jakieś, być może te, jak to się nazywa, panele słoneczne. No. I będziemy mieli prąd. Natomiast po co nam jest prąd? Prąd nam jest po to, żebyśmy mogli zrobić lodówkę. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja lodówkę uważam za najfajniejszą rzecz. Czy dobra, no, nie w Rimworldzie. No i sobie ją tutaj postawię blisko w sumie tych stołów, chociaż chyba będę musiał je potem rozebrać, bo też je jakoś tak niefortunnie ustawiłem. Albo tutaj sobie po prostu wydzielę taki, no, takie małe miejsce, dobra, na przechowywanie żywności. Chyba sobie tak rzeczywiście to zrobimy. Bo wtedy nie będzie można... Dobra, zrobimy to inaczej. Zrobimy to tak. Zrobimy to tak. O, i zrobimy to tak. I tu będziemy mieli naszą lodówę. W sumie nawet można byłoby zrobić ją większą. No.
Trochę. No i tu będzie oddzielny składzik, słuchajcie, oddzielne składowisko. Tylko i wyłącznie na jedzenie i rzeczy, które się rozkładają, czyli wyczyść wszystko. Żywność całą i... Nie, nie będziemy dawać kukurydz. Przecież kukurydza i ziemniaki to se mogą leżeć chyba. Chyba tak. No i zwłoki zwierzęce to wiadomo, że damy tutaj, o, zwłoki zwierzęce, żeby ewentualnie też to jakoś tam działało. Z drugiej strony żywność już się nie Nie, to byśmy priorytet preferowany, o, i tyle. Więc będą tutaj znosili żarcie, a jak nasza lodóweczka będzie pełna, no to wtedy ewentualnie będą te rzeczy składowane tutaj w tym miejscu. No to jest, brzmi jak plan. Przewód elektryczny. Aha, czyli tu jest już zbudowane, no dobra. Okej. I tu. No tutaj poustawiamy sobie klimatyzatory. Kto tutaj tak kurde rąbie drzewo? Lewin zapomniał, ma Alzheimera takiego, że zapomniał o tym, że trzeba się położyć spać. A powiem wam, że dawno nie widziałem tak chorej postaci zaćma. Jemu to strach pistolet dawać. Świadomość 20% wpływa na pamięć. No ale co, kurczę, taki dziadeczek ma począć, no. Dobra, przyspieszony czas. Kolejny dzień pada deszcz. Kurczę, trochę tak szaro-buro za tym oknem tutaj. Mam nadzieję, że bardzo szybko tutaj nasi bohaterowie skończą budowę tego wiatraka do robienia prądu. Szczerze mówiąc, już mam chętkę na to, żeby coś tam zbudować. Dobra, to w ogóle to będzie trzeba rozebrać, bo widzę, że to wchodzi jakby w zasięg naszego wiatraka. No trudno, potraktujemy to po prostu jako ćwiczenia dla naszej Angie.
No, tu są już betonowe płytki, okej. Praca w re. Mamy już dosyć duży zapas drewna, więc ja myślę, że chyba mogę im... Mogę już im odpuścić. Rąbanie. O, nagły atak, słuchajcie. Pojawiło się nieprzyjemne towarzystwo. Mamy do tego jeszcze gościa, Oriona. Architekt, kobieta gwardzistka z karabinem snajperskim. On ją chyba będzie atakował. Ciekawe, czy ją załatwi. Powinien. W sumie, jeśli on by ją załatwił, moglibyśmy też ją pojmać albo wyleczyć ją. O, to byłby temat. Bierzemy Mad Doga strzelca. Aha, Mad Doga i Angie. A rynek może sobie zostać, bo nasi strzelcy to wystarczą. Ciekawe, co pani Rysio... O, pani Rysiowa walka wręcz 17, mistrz nad mistrzami. Awanturnik. Załatwiła tego typa. Typ jest po prostu wepchany amunicją. Więc trzeba będzie tutaj jakoś to... Kurde. Strzelaj. No to nie spodziewałem się tego. Pan architekt padł, ale za to patrzcie, jaki fajans dostaniemy. Karabin snajperski, lekki karabinek, lekki karabinek. Kurde, to prawdziwy Rambo był, tylko trzeba przede wszystkim tego Rysia załatwić, bo ten Ryś nam może, kurde, ostro zepsuć temat, jeśli chodzi o kolonistów. Strzelaj. O, strzał w głowę, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Szybko. Załatwiony. Uff, poszło. Dobra. Co my tu mamy? Alkoholizm. Nie mamy piwa. Ale taki to w walce wręcz to by po prostu, kurde, nas rozniósł. Niezdolny do intelektualnych umiejętności. Dobra, powiem wam tak. Ja myślę, że warto jest rozważyć to, żeby tą osobę włączyć do nas do kolonii, ale póki co nie jesteśmy gotowi na coś takiego, z tego względu, że nie mamy lokum. Nie mamy nawet zwykłego więzienia, więc trzeba będzie tutaj to bardzo szybko zlecić naszym bohaterom. Raz, dwa, pięć, dobrze. Tak, pięć, pięć. Raz, dwa, trzy. Łosiu i dodawanie. To jest zawsze trudna sprawa. Czy wy też tak macie? Ja jestem strasznie słaby z matmy.
Gorzej niż zły. Dobra. Mamy tutaj dwa pomieszczenia. Drzwi ustawimy. Też każę tutaj łóżka szybko ustawić i będziemy mieli temat. Mad Dog. Mad Dog jest wojskowym. Angie, od razu proszę mnie tutaj budować te rzeczy. Zajmij się planem. I Mad Dog weź do niewoli. Nie ma łóżek. No to trzeba bardzo szybko zbudować łóżko dla więźnia. I całą w ogóle... Kto tam jeszcze może budować od nas? Budowniczy. 0. 1. 2. Mad Dog, dawaj, kurde, będziesz tu budował. A, Angie. No dobra. To w takim razie Mad Dog, skoro ma tutaj tyle tego czasu wolnego, to pozbiera nasze nowe uzbrojenie. Słuchajcie, kurde, Rambo. Proszę zdjąć ubrania, kasę zabrać, komponenty. A co on miał przy sobie? Płaszcz ze skóry krowy, kurcze. Petarda. Mam nadzieję, że szybciutko tutaj zaczną budować i będziemy mogli ugościć naszego nowego towarzysza i go wykurować. Wyżej wykorkuję. Szybko, szybko, szybko. Co ona tam? Gdzie ona idzie? No serio? Buduj to. Słuchajcie, wyścig z czasem. Niestety, jak się okazuje, w tym odcinku zamiast budować lodówkę i klimatyzację, zajmiemy się budowaniem celi. Mad Dog, budowniczy, dawaj, też tu pomagaj. Angie, dawaj, buduj to. Nie mamy całego dnia. Angie, dawaj jeszcze to. Jeszcze tutaj jedno miejsce. Zbuduj to dzisiaj, dziewczyno. Jest, udało się. Dobra, łóżko dla więźniów, przeznaczone dla więźniów. Mad Dog, bierz do niewoli. Oprócz tego można wziąć maczugę, można wziąć piwko. O, no jak alkoholizm, to i piwko musi być po drodze. Ciekawa sprawa. Tutaj mamy tego golasa już. Trudno, no.
No i go najwyżej wypuścimy. Może nas wtedy nie będą atakować piraci. Przecież ja szczerze mówiąc zawsze wszystkich piratów rozwalałem albo ciąłem na kawałki. Dobra, możemy zgodzić się, żeby była leczona tymi lekarstwami ziołowymi. Kto to jest naszym lekarzem? Panie Felczer. Mad Dog, taktyk. No i dziadek. Ale dziadek to kurde trochę się boję dawać, kurczę, mu kogokolwiek pod opiekę, bo może zapomni. To jest infekcja, okej. Od razu wezmę w relacjach więzień wypuszczenie. Jak tylko stanie na nogi, niech se idzie i do widzenia. Wstawaj, Maddo, kurczę, jest 6 rano, ty już powinieneś tutaj się zajmować typeczkiem. Link zatruł się proste danie. Nie dość, że jest, kurczę, postrzelany naszymi karabinami, posiniaczony od tej bijatyki. Nie dość, że jest alkoholikiem, to jeszcze, kurde, dostał sraczki. Współczuję. Okej, właśnie. Dziadek ma dobre umiejętności społeczne, to wyślemy go do Julii, która przyszła z wizytą. W ogóle to jest jakaś karawana. Jakaś karawana taka handlowa. Zobaczymy, co oni mają. Możemy pohandlować maczugę. Możemy, co im możemy sprzedać? Hełm, nie, to oni mogą nam sprzedać. Zimowa czapka z włosaka diabelskiego za $8. Lekkie karabinki, nie, nie, to nasi sobie to wezmą, wyekwipują zaraz. Nie opłaca się, ceny są bardzo słabe. Od nich co mogę kupić? Też w zasadzie nic ciekawego. Takie kurde bidy. Dobra, no to anuluj, to nie będziemy handlować. Aż kurczę, z wrażenia przyłożyłem w mikrofon. Dobra. Słuchajcie, handel z naszą karawaną już mamy załatwiony. Jeszcze zobaczymy tylko, jak tutaj nasz Mad Dog opatruje tego Lynxa. Infekcja. Zobaczymy, czy to wyjdzie w ogóle. Ciągle go tutaj, kurczę, próbuję cerować, żeby on tylko wyszedł do... Znaczy, żeby wyzdrowiał na tyle, żebyśmy go mogli wypuścić. Dawaj. Kurczę. Oczywiście postrzelany. Tempo krwawienia umrze za 7 godzin.
Odstrzelone prawe ucho. O. No tak, bo jak żeśmy strzelali, nie wiem, czy pamiętacie, był tam taki malutki headshot. Okej. Gościu jest już zacerowany. Najprawdopodobniej się nie wykrwawi, więc sytuację możemy uznać za opanowaną. No do nas do kolonii się nie nadaje, no bo można powiedzieć, że jest chodzącym wrakiem, więc sobie go odpuścimy, ale myślę, że jeśli go wypuścimy, to jego pobratymcy ze Sword Pack nie będą mieli nam tego za złe, ba, będą nam nawet wdzięczni, słuchajcie. I tym pozytywnym akcentem kończymy kolejny odcinek z gry RimWorld. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało i do zobaczenia następnym razem. Cześć!